Siop! Dzień dobry, witam, siemanko. The Long Scrap Beyond Horizons. Kolejny odcinek. Witanko, siemanko. <laughs> Pozdrawiam serdecznie wszystkich moich kochanych wspieraczy, których na wczorajszym live'ie przybyło aż 350. Wspieracz za 2 zł to najlepsza forma wspierania kanału. Uciekaj! Boom! Rozwaliłem tę kuchnię, nie ma już tutaj kuchni, do widzenia. Mamy masę nowych części. Jest superowo, żarcia nie brakuje. Jedziemy dalej w naszą przygodę. Pamiętajcie, że mamy klucz do bramy. A jak znajdziemy bramę, to ją otwieramy. Tak zrobimy właśnie, kasztany. <laughs> No, łapka w górę zostawiona za potężne rymy, mam nadzieję. Bo jak nie zostawiliście, to pogniewamy się, pogniewamy się. O, koniec mapy, ale akcja. Otworzymy super tajną miejscówę i wreszcie dowiemy się, co tam się takiego kryje. Może wypasione rzeczy. Ominąłem dwie ropy, wiem, wiem, wiem. Nie piszcie tego w komentarzach. Albo napiszcie, udawajcie, że nie wiem. No, tak będzie super. Im więcej komentarzy, tym lepiej, wiadomka. Czy mamy tu jakiegoś tape bota? Chyba tam z tyłu się jeden krył. Ty do mnie idziesz, okej, cwaniaczku, co ty sobie myślisz? Pyk, załatwiony. Zwykłe są botki tylko. Ale akcja. Ale łatwo. Easy. Easy w takim razie. No, naprawdę. Siema, co jest, gościu? Chcesz dostać? Pyk, cyk. Załatwieni, łatwo. Dobra. Podjeżdżamy naszą furą oczywiście. Później wyciągamy z góry, znaczy z góry, ze środka klucza. Otwieramy skrzynkę, ukrywajkę. Ale kozak, był tam papier toaletowy. Nie potrzebuję, nie potrzebuję, tu się nie robi kupy, nie. Ugh. Robi się w tej grze, niestety. W The Long Drive się robiło i to właśnie czyni The Long Drive świetną grą. Nie no, niemożliwe, gdzieś... A, to jest, dobra. Jest gites, od razu go zauważyłem, nie musicie pisać w komentarzu. Requires warehouse, pyk, klikaj. Otwórz się. A? O, otwiera się, ale bardzo powoli. <gasps> Wow, i na górze mam takiego beama jakiegoś. Refinuję to, ciekawe co z tego wypadnie. Czy to jest po prostu zwykły metal? To nawet nie jest metal, to jest kamień po prostu. Ale super drop, nie ma to tamto. Jejku, no nawet nie żartujcie. O, silnik poziom trzeci. Fajnie, że poziom trzeci i pozostałe rzeczy raczej mi się nie przydadzą. Nie no, totalna lipa, powiem szczerze. Lipa jak nie wiem. A tu wychodzi na to, że tak, no trochę mnie oskamowali, nie? Ja bym tutaj dał super rzeczy, żeby ziomek, który to otworzy, był mega zadowolony, a nie, że tak meh, ach, meh. No nic. Idziemy na kolejny świat. Świat piąty. W ogóle to pozdrawiam wszystkich widzów, co oglądają Daily Scrap Mechanic. Daily Scrap Mechanic The Long jest super. Jest fajnie. Dobra, musimy to zdjąć jakoś, nie? Ale jestem dobry w tą grę, naprawdę. Dobra, cyk, myk.
Ale mam tego paliwa dużo. A tutaj? No tutaj nie tak dużo. No dobra, niech będzie. Gdzie mamy jakieś super wypasione miejscówy? O, komponent tam był. Dobra, dobra, już przejechałem po nim, to pewnie jest zepsuty. Szukamy miejscówki jakiejś wypasionej, żeby się tam zatrzymać, ukraść im jak najwięcej części i rozwinąć swoje wypasione turbo auto, bo jak to zrobimy, to będziemy jeszcze lepsi. Dawajcie mi tu jakąś giga wypasioną miejscówę do zbadania. O, tam po prawej widzę silosy na daleko. Po lewej też jakby drzewa jakieś tam były w tle. A może to tylko skały, które się tak dziwnie renderują. Całkiem potężna miejscówa. Siemanko, przybyłem. Co jest, gościu? Co? Pech z drogi. <laughs> Łatwo. Chyba luzek. No oni nawet nie wiedzą, gdzie biegną. Nie, to są takie kapuściane głąby, że szok. Dali się porobić. Normalnie tego. Co tu mamy? Komponent. Niech będzie. Bateria? Nie. Tutaj na dole na pewno jest skrzynka i jedzenie. No, chociaż nie, to nie jest chyba to ze skrzynką. Czy jest to ze skrzynką? Nie, to jest z kukurydzą. Znaczy marchewką. Tu marchewki mogą być. Ta, dwie marchewy. Może tu będzie. Tu będzie skrzynka. Ta, to jest miejscowa skrzynkowa. Poznaję na 100%. Wiem, że tu jest co najmniej jedna skrzynka ukryta. Nic tu nie ma interesującego. Strasznie lipne te dropy ostatnio. Ja nie wiem, nie starają się tu w tych dropach. Dobrze, że tutaj przyjechałem. Bardzo dobrze. Pyk, pyk. O, udało się przejechać. A tu jest jeszcze skrzynka z botem, no ta. Ej, ziomek, chcesz wpierdziel? Nie ma problemu. Łatwo. Pyk. Takie rzeczy to nie rzeczy. Ominąłem to, a pojechałem do skał. Nie wiem, czemu tak zrobiłem, ale tak właśnie zrobiłem. Normalnie można by wytrzaskać kopalnię. Dobra. Dawaj mi te elementy. Dawaj mi te najlepsze elementy. Halo, nie mogę wysiąść. Wow. Halo, biwaksy. Tu są biwaksy. Dobra. Okidoki. Potrzebuję tych klocków dużo. Tych. One są bardzo potrzebne. Te kątowe też. Bo one mi najczęściej odpadają, później nie mam ich po prostu, no. Co tu dużo mówić. Gubią się. Gubią się troszeczkę. Te tutaj też weźmiemy, żeśmy mieli trochę złomu. Może tego metalu bym wziął trochę, poprzerabiał sobie? Nazbieramy tutaj tego metalu, a co? Pyk, pyk, pyk. Ale go rozwaliłem. Ja się. Prawie nic z niego nie zostało, no. Dobra. Musimy postawić gdzieś tutaj furę, żeby ona nam się nie cofała. Będzie bardzo git. Jedynka. Cyk, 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 cyk. Fajnie. Dobra. Moje delikatnie uchylone drzwi wyglądają świetnie. O. Nie ma szans, że nie. Dobra, pyk. Dobra, gdzieś jeszcze brakuje takiego elementu? Czy jak na razie to chyba nie. Na razie to wygląda bardzo sprawnie to auto, naprawdę. A, tu brakuje, patrzcie.
No, tak, żebym czuł, że gdzieś mi jeszcze braknie. Dobra, tu możemy dać. Tak, żeby te drzwi były takie pełniejsze, fajne. Moglibyśmy parę siatek tu na dole wymienić na ten lepszy metal. Więc musielibyśmy gdzieś tych klocków parę postawić. Najlepiej do jakiejś skrzyni, nie? Ale w skrzyniach to my mamy pustki trochę. O, to mogę tutaj dorzucić. Nie zmieści się. To wywalimy, bo mi to niepotrzebne. Możemy troszeczkę tu poprzerabiać, tak troszeczkę. Nie ten klocek chcę usunąć. Halo, halo, co się w ogóle dzieje? Jak to się stało? A, to było dziwne. Ja nie ten klocek wybrałem, a go usunęło. Bardzo dziwne. Tak. Mam nadzieję, że mi tu nic na głowę nie spadnie, jak będę tak usuwał sobie te klocki. Byłoby naprawdę spoko, gdyby się tak nie stało. Tutaj ten bok może sobie też usunę i zrobię to z tego. Nie jakoś turbo szybko, ale powoli trzeba tu zrobić porządną, solidną konstrukcję. Będzie git. Będzie gites. Cały ten pas tutaj. O, tak coś czułem. <laughs> Później wywalimy resztę. Będzie okejkowo. Trzeba elementami tutaj budować, bo mało już mi zostało tych klocków, nie? Jak ja mam tam wejść teraz? Halo, samochodziku, bardzo jesteś problematyczny dzisiaj. Naprawdę. Ten metal jest naprawdę fajny, wytrzymały. Tu z przodu nie potrzebuję. Dobra, jest git. Dawaj, dawaj z powrotem. Jest noc, to możemy sobie budować tutaj na chillu, nie? No, trzeba to bardzo ostrożnie już teraz robić, bo widzę, że tutaj całe amortyzatory wiszą. Nie chcemy tego usunąć oczywiście. Inventory jest full. A, bo tam są jeszcze te. Jeden do góry. Dobra, ładnie, ładnie, ładnie. Tu możemy po kawałku też wyciąć raczej. Teraz co? Pakę bym zamknął na razie. Później ją pewnie przedłużę, ale może jeszcze nie dziś. Może jeszcze nie dziś, bo tu widzę, że nam braknie miejsca po prostu, żeby to zrobić. Te damy tutaj. One się kiedyś na pewno przydadzą. Tylko damy tu na środek. Będzie git. O, idealnie, idealnie spożytkowane materiały. Dobra, musimy wracać. Musimy teraz wracać. I tak, te silosy widziałem po prawej stronie. Dobra. Czyli jedziemy tędy i w prawo. Ale na spokojnie, na chillu. Ale zasuwa ładnie. Ale jedzie. Bez chillera chyba można normalnie jechać do przodu. Tutaj jakaś skała się rysuje. Też nic wielkiego. Aha. Chyba ta waga pojazdu zaczęła na niego troszkę wpływać inaczej, bo trochę jedzie inaczej, mam wrażenie. Po lewej coś na pewno jest. Na pewno są jakieś wywrócone silosy. Kolejna miejscówka, kolejne części. Bardzo mi się podoba. Pim, tiryrym, pim, pirym, pim. Oberwał? Oberwał. Dobrze, dobrze. Jeden ziemniak już biegną do mnie. Ojejku, telefon. Nie teraz. Oddzwonię. Ale huknął. Ale huknął skubany, no.
Jakieś marne rzeczy znowu. Pyk, pyk, pyk. Oj, pyk. Ten nie chce do mnie przyjść. To go strzelimy i przyjdzie, bo się zdenerwuje. No, ich te ziemniaki mega irytują, ja nie wiem. Strasznie są podenerwowani wtedy. Okej, tam by się przydało wejść, bo widziałem, że tam coś jest. Autko stoi tutaj. O, tablebot. O, nie trafiłem. Co jest? Nie no, ziemniak mu przez głowę przelatł. Co? To chyba jakiś błąd w animacji czy coś, nie wiem. Nie przyznaję się do tej porażki, absolutnie, nie ma szans. <laughs> Kompletnie. Dobra, a co mamy tu? Lipa. Pyk. No i ładnie. Siemanko, siemanko. Tu kukurydza. Oj. Paczuszka ładna. Nic. Niestety nic ciekawego. Krowę trzeba będzie nakarmić. Dzień dobry, to twój dom? Wjeżdżam tutaj. Siema. Siemano. O, to sobie wezmę. Rzadko spotykane. Naprawdę rzadko spotykane. Py, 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 py. Py, py. Dobra. I podjeżdżamy tam do tej wieży. Tam jest tylko paliwo na górze. Jadę dalej. To tylko paliwo. Gdyby to była amunicja, to bym się pokusił, ale paliwa to mi nie brakuje, guys. Mamy masę paliwa. Naprawdę bardzo, bardzo dużo. Okej. Myślę, że to będzie tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanko. Trzymajcie się i do zobaczyska w następnym odcinku. Cześć, cześć. Pa, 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 pa.